Cześć Wam. Posłuchajcie, pragnę wyjaśnić tą opowieść Bąbela o kilka skrywanych faktów, bo pewną sytuację opisał, tylko zupełnie inaczej niż ona wyglądała. Otóż faktycznie doszło dzisiaj do mojego spotkania z Bąbelem w Galerii Jurajskiej. Szedłem akurat do toalety umyć ręce. Patrzę, tam jakieś hałasy. Oczywiście dźwięki odkurzacza dochodziły do, od, z, z jednej z kabin. I mówię, sprawdzę, co się dzieje, może ktoś zostawił odkurzacz włączony. No nic bardziej mylnego, ponieważ w tej kabinie na kolanach rozebrany grubas Bąbel opierdalał koguta swojemu koledze,
Co to kurwa jest?
który stał przed nim. I, i widać było, że no, ta sytuacja była dosyć krępująca dla Bąbela. Szybko chciał wyciągnąć z buzi, co miał, a ten kolega do niego krzyczy: połknij. No i, no i Bąbel się zakrztusił. Ja myślałem, że on się dusi, dlatego wybiegłem po pomoc. Bąbel to źle zinterpretował. Ja nie uciekłem przed nim, tylko wybiegłem po pomoc, bo się po prostu dusił, bo nie mógł przełknąć tego, co miał w buzi. Ale gdy wybiegłem, ten kolega, któremu opierdalał koguta, krzyczał: nie, nie, już Marcin, nigdzie nie biegnij, wszystko połknął. No i to taka historia. Tyle ode mnie. Dobrego wieczorka. Cześć.
O chuj tu chodzi? Bo oni się spotkali dzisiaj, tak? Bo kiedyś coś było, że był jakiś odkurzacz na Fame? Na Twitterze, okej. Kurwa, boję się Twittera odpalić tutaj. Po drodze do Warszawy byłem w galerii w Częstochowie z moim ziomalem i przypadkiem spotkałem Najmana, który widząc mnie zostawił swój posiłek i uciekł. Zwykły tchórz. Gdzie są ci twoi gangsterzy, Webster? Okej.